WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Przyjęcie niespodzianka. Mama, tata i dziadek pojechali na zakupy, więc Kajtuś i Róża spędzali przyjemnie popołudnie z babcią.
Babciu, chodź pokoloruj ze mną.
Za chwilę, Kajtusiu. Przyjdę, jak tylko skończę prasować.
A po co prasujesz?
Żeby koszula nie była taka pognieciona. Dałam ją tydzień temu dziadkowi na urodziny.
A ja nie byłam na jego przyjęciu urodzinowym.
Dziadek nie wyprawiał przyjęcia, Kajtusiu.
Kajtuś nie mógł sobie wyobrazić urodzin bez przyjęcia urodzinowego.
Czemu nie?
Dziadek był przeziębiony i nie czuł się na siłach, by świętować.
Możemy wyprawić mu przyjęcie dzisiaj.
Myślę, że to wspaniały pomysł. Będzie bardzo zaskoczony.
Będą kapelusiki i gry, i ciasto urodzinowe, i narysuję osiołka.
To będziemy potrzebować kilku rzeczy.
Chcę, by było bardzo kolorowo.
Myślę, że mam tu gdzieś więcej kredek.
<laughs> Nic nie widzę.
<laughs> Chyba muszę to poprawić.
Babciu, chciałbym gdzieś powiesić osiołka. Mm-mm.
Wiedziałam, że znajdziesz idealne miejsce, Kajtusiu.
Kajtuś pomyślał, że dekoracje wyglądają ładnie, ale ciągle czegoś brakowało.
Nie ma balonów, babciu.
Chyba zostało ich kilka po twoim przyjęciu urodzinowym. Kajtusiu, chyba musisz być troszkę starszy, by dmuchać balony.
Kajtuś był rozczarowany, że nie potrafi jeszcze nadmuchiwać balonów, ale zaraz przypomniał sobie o czymś, co potrafił zrobić.
Zobacz, babciu, co ja umiem.
Jejku, to bardzo dobra sztuczka. Możesz przyczepić ich więcej?
O,
Nic się nie stało. Musisz tylko pamiętać, żeby pocierać troszkę lżej, tak jak wcześniej.
Już! Czy tyle świeczek wystarczy na dziadka urodziny?
Ha, o, myślę, że mamy stanowczo za mało świeczek. A może po prostu postawimy na torcie tyle świeczek, ilu gości będzie na przyjęciu.
Kajtuś nie mógł się doczekać powrotu dziadka do domu, ponieważ razem z Różą chcieli wykrzyknąć niespodzianka, tak jak im pokazała babcia.
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego, dziadku!
O, jakie to wspaniałe! Dziękuję wam bardzo.
Nic nie wiedzieliśmy o niespodziance.
Bo to był pomysł Kajtusia.
Zły sen Kajtusia. Pewnej nocy, kiedy już wszyscy poszli spać, Kajtusiowi przyśnił się zły sen.
<laughs> Mamo! Tato!
Co się stało, synku?
Ja miałem zły sen.
No już, już. Co ci się śniło?
Jakiś straszny potwór mnie gonił.
Złe sny mogą być czasami naprawdę straszne. Ale już dobrze, już go nie ma, prawda? Lepiej się czujesz?
Tak, tatusiu.
To dobrze. Wsuń się z powrotem pod kołdrę. Mua. Dobranoc, Kajtusiu.
Dobranoc, tato.
Kajtuś zobaczył na ścianie kształt, który wyglądał jak potwór. Pomyślał, że jeśli schowa się pod kocykiem, potwór go nie zauważy.
Mój dinozaur!
Kajtuś bał się być sam w pokoju, więc postanowił dołączyć do mamy i taty w ich łóżku.
Tato, obudź się!
Co? O co chodzi, synku?
Co się stało?
Nie chcę spać w moim pokoju. Chcę tu zostać.
Tak, wiem, ale powinieneś spać u siebie, jak duży chłopiec.
A ja nie chcę tam spać.
Wszyscy musimy odpocząć, Kajtusiu. Jeśli się nie wyśpisz, jutro będziesz zmęczony, kochanie.
Mamo, poproszę o szklankę wody.
Dobrze, zaraz ci przyniosę.
Kajtuś chciał, żeby jego mama została i przeczytała mu historyjkę, więc podszedł do półki wybrać książkę.
Proszę, twoja woda.
Możesz przeczytać mi jedną historyjkę, mamo?
Wybacz, kochanie. Jest już za późno na historyjki.
Tylko jedną, proszę.
Jest bardzo późno. Pora iść spać.
Ale ja nie jestem śpiący.
Owszem, jesteś. Ja również. Widzisz? Wszystkie twoje zwierzątka też chcą spać. Mm.
O? Gabcio! Mamo!
Co się dzieje, synku?
Gabcio wylał moją wodę.
Nic się nie stało. Widzisz? Już po problemie.
Kajtuś naprawdę próbował zasnąć, ale po prostu nie mógł. Niezależnie na którym boku leżał, i tak było mu niewygodnie. Zaczął się niecierpliwić. Kajtuś był pewien, że poczuje się lepiej śpiąc w łóżku mamy i taty.
Uff. O? Kajtusiu, co ty tu robisz?
Chcę spać tutaj. Nie lubię swojego łóżka.
Ale to łóżko nie pomieści naszej trójki, a twoje jest dla ciebie idealne. A co z misiem i Gabciem? Śpią sami w twoim pokoju? Będą się czuli bez ciebie samotni.
Oni też mogą spać tu.
Nie, nie mogą. No proszę, synku, idź do łóżka.
Zaraz, muszę pójść do toalety.
Uff. Gabcio i Misio bardzo się cieszą, że wróciłeś. Teraz wszyscy możecie iść spać.
Ale ja nie chcę jeszcze iść spać, tato. Pograjmy w coś.
Wyjrzyj przez okno. Co widzisz?
Jest ciemno. Nic nie widzę.
No właśnie. Wszystkie światła są wyłączone, ponieważ wszyscy mocno śpią we własnych łóżkach. Nawet słońce poszło spać. Wiesz, kiedy byłem małym chłopcem, też czasami miewałem złe sny.
Naprawdę?
Tak. I miałem na to sposób, którego nauczyła mnie babcia. Tobie też może pomóc. Kiedy leżałem w łóżku z zamkniętymi oczami, tuż, tuż przed zaśnięciem, myślałem o dobrych rzeczach. O samych ulubionych rzeczach.
O jakich?
Jak tęcza i wskakiwanie do wielkich stert liści, właśnie takich. A ty co najbardziej lubisz?
Ciastka czekoladowe i ciężarówki.
<laughs> To brzmi wspaniale. Dobranoc, synu. I pamiętaj, myśl o przyjemnych rzeczach, dobrze?
Kajtuś zaczął myśleć o swoich ulubionych rzeczach, szczególnie o wozie strażackim. Myślał o tym wszystkim tak intensywnie, że nie mógł zasnąć. Postanowił wstać i pobawić się.
Brum, brum, brum. Pip, pip. O nie!
Kajtuś zaniepokoił się, że rodzice się obudzą, więc próbował uciszyć dźwięk.
Co to za hałas? Kajtusiu, dlaczego się bawisz? Jest środek nocy.
Kajtuś był teraz bardzo, bardzo zmęczony, ale nadal nie chciał spać w swoim łóżku.
Kochanie, potrzebujesz trochę snu. No, połóż się i zamknij oczy, a zaśniesz raz, dwa.
A jeśli znowu przyśni mi się coś złego?
Pokaż mi swoją poduszkę.
A po co?
Proszę. Odwróciłam twoją poduszkę na stronę dobrych snów, więc teraz na pewno wszystko będzie dobrze. Gabcio śpi i misio śpi, i dinozaur śpi, i Kajtuś śpi. Dobranoc, synku, słodkich snów.
Kajtuś i komputer.
Au, au, au. Tata wrócił!
Kajtuś nie miał pojęcia, co tata przyniósł do domu w tym wielkim pudełku. Zastanawiał się, czy w środku jest coś specjalnego dla niego.
Co tam jest, tato?
To niespodzianka. Hej, dostanę powitalnego buziaka?
Czy to zabawka?
Nie zupełnie. Może to jajo dinozaura?
<laughs> Nie, to nie to, tato.
Tata tylko żartuje. Zanieśmy je do pokoju zabaw i otwórzmy.
Kajtuś był bardzo ciekawy, co znajdowało się w pudełku.
Co to jest?
To jest komputer.
Komputer?
Kajtuś był zawiedziony. Miał nadzieję, że tata przyniósł niespodziankę tylko dla niego.
Pokażę ci, jak działa, jak tylko go podłączę. Kupiłem dla ciebie program do rysowania.
Gabcia!
<laughs> To kot w pudełku. Zobacz, Kajtusiu, w tym pudełku rzeczywiście jest dinozaur.
Widzisz? Możesz rysować w komputerze, a potem wydrukować swój rysunek.
Będę potrzebował kredek?
Nie, zobacz. Rysujesz poruszając tym. To się nazywa myszka.
Myszka! Patrz, Gabciu. Pi, pi, pi.
Kajtusiowi podobało się rysowanie w komputerze. Na początku jednak używanie myszki do rysowania było trudne.
<laughs> Gabcio łapie myszkę. Pip, pip.
Wydrukuję obrazek dla ciebie i będziesz mógł go pokolorować. Później znowu porysujemy w komputerze.
Kajtuś był zawiedziony. Chciał nadal rysować w komputerze, ale wiedział też, że używanie kredek było dużo łatwiejsze.
Nie, Gabciu, uciekaj stąd.
Kochanie, gdzie są pieluszki Róży?
Kajtuś chciał wydrukować kolejnego dinozaura, by go znowu pokolorować. Widział, jak mama naciskała przycisk, więc pomyślał, że może spróbować.
O nie!
Synku, co się stało?
Chciałem mieć kolejny rysunek dinozaura i zepsułem komputer, mamusiu.
Nie zepsułeś komputera, skarbie, zobacz. Ale zawsze musisz zaczekać na mamę lub tatę, zanim zaczniesz używać komputera, dobrze?
Kajtusiowi ulżyło, że nie zepsuł komputera i szybko odkrył, że zabawa pudełkiem od komputera była tak samo fajna jak rysowanie w komputerze.
Uważaj, Różo, zaraz się zderzymy z kocią górą. <laughs> O!
<laughs> To nie było zbyt przyjemne lądowanie. Chodźcie, kolacja gotowa.
Dobranoc, mamusiu. Mogę z tobą jutro porysować w komputerze?
Oczywiście, kochanie.
<laughs> Gabcio boi się myszki, mamusiu. <laughs>
To dlatego, że jest bojdutkiem. Mua.
Wielkie odkrycie Kajtusia.
Ua! Jestem wielkim dinozaurem. Ua!
Ja też jestem wielkim dinozaurem! Ra, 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 ra.
Kajtuś i Leon bawili się w ogródku. Udawali, że są dinozaurami.
Jestem wielki jak góra.
Ja też!
Leosiu, spójrz! Dżungla dinozaurów!
Kajtusiu, trzymaj się z dala od moich kwiatów.
Kajtuś wiedział, że miał nie deptać kwiatów, ale czasami, bawiąc się z Leonem, trochę się zapominał.
Znajdźmy dinozaurową górę do wspinaczki.
Możemy zebrać kamienie.
Tak, a potem wspiąć się po nich. Ro, ro, ro.
To są skały.
Dinozaury potrzebują sterty kamieni.
Możemy je poustawiać w piaskownicy.
Kajtuś i Leon byli rozczarowani. Chcieli wspiąć się po większej stercie kamieni.
Potrzebujemy większych skał.
To jest naprawdę duża skała.
Leosiu, pomóż mi!
Chłopcy, jesteście za blisko moich pomidorów. Możecie je zniszczyć.
Tato, pomóż! Potrzebujemy tego na dinozaurową górę.
Dinozaurową górę, tak? To jest całkiem duża skała.
Zaklinowała się. Och.
Skoro wystaje i ktoś może się o nią potknąć, powinniśmy ją przesunąć. Dobrze, Leosiu? Ty złap tam, a Kajtuś popchnie ją tutaj. A ja pociągnę. Gotowi?
Wyjęliśmy ją!
Udało się!
Hej! Wygląda na to, że wyciągnęliśmy coś wyjątkowego.
Specjalną skałę?
Tak? Spójrz, to rybia skamielina.
Co to skamielina?
Otóż dawno, dawno temu ryba utknęła w mule i po długim czasie ten muł zmienił się w skałę.
Ale jak ta ryba utknęła w mule?
Może trochę mułu ją przygniotło?
I to była prawdziwa ryba?
Dobra robota. Rzadko można znaleźć coś takiego.
Czy mogę ją zabrać do domu?
Nie, to moja skała.
Ale ja ją znalazłem.
Nie, ja ją znalazłem.
Kajtuś i Leoś kłócili się, ponieważ obaj chcieli mieć specjalną skałę. Ale była tylko jedna możliwość, by tak się stało.
Będziecie musieli bawić się nią na zmianę, dobrze?
Dobrze, weźmy ją do piaskownicy. Mamy teraz mnóstwo kamieni.
Wespnę się na górę dinozaurów.
Ja wspinam się pierwszy.
A?
Co to było?
To wielki dinozaur chce się wspiąć na naszą górę.
Deszcz pada.
Pobawmy się w deszczu. Dinozaury na pewno lubią deszcz.
Lepiej wnieśmy kamienie do środka.
Proszę, teraz możemy bawić się w dinozaury.
Ale nie mamy wyjątkowej skały.
Jest za duża, żeby ją przenieść.
Chłopcy, czemu wnieśliście kamienie do środka? Nabałaganiliście.
Kajtuś i Leon zorientowali się, że zrobili coś nie tak. Ale oni chcieli tylko kontynuować zabawę w dinozaury.
Pada deszcz i nie możemy bawić się na dworze.
Ale nie możecie wnosić kamieni do domu.
Czy chłopcy powiedzieli o wyjątkowej skale, którą znaleźli?
Nie, ale wygląda na to, że znaleźli ich sporo i wszystkie przynieśli nam do domu.
Znaleźliśmy skamielinę, ale jest za duża, żeby ją wnieść.
Mam pomysł. Może zostawimy kamienie na zewnątrz, żeby umył je deszcz. A ja zabiorę ciebie i Leosia do biblioteki i poszukamy książek o skamielinach.
Kajtuś i Leoś byli podekscytowani wycieczką do biblioteki. Nigdy wcześniej nie byli razem w bibliotece.
Zamierzam znaleźć książkę o skamielinach.
Ja zamierzam znaleźć książkę o dinozaurach.
Może znajdziecie książkę o skamielinach dinozaurów?
Skamielinach dinozaurów?
Ja znajdę ją pierwszy!
Kajtuś i Leoś szukali, szukali, ale nie mogli znaleźć tej książki, o którą im chodziło.
Szukacie jakiegoś konkretnego rodzaju książki?
O dinozaurach.
Skamielinach.
Mamy mnóstwo książek o dinozaurach. Pokażę wam, gdzie są.
Kajtusiowi i Leosiowi bardzo podobało się oglądanie książek o dinozaurach.
Ten dinozaur jest taki wielki jak drzewo.
A ten wygląda strasznie.
Ua! <laughs> Leosiu, patrz!
Jej, skamielina dinozaura.
Nieźle wygląda, co? To model skamieliny dinozaura.
Znaleźliśmy dzisiaj skamielinę.
To ryba, która ugrzęzła w mule.
Naprawdę? Chcielibyście ją tu przynieść, chłopcy? Moglibyście ją położyć na wystawie obok modelu skamieliny dinozaura.
Tak!
Świetny pomysł. Możemy przynieść ją jutro?
Tak!
Kajtuś i Leoś byli bardzo zadowoleni, że ich rybia skamielina znajdzie się w bibliotece i mnóstwo dzieci będzie mogło ją zobaczyć.
Wszyscy zobaczą naszą wyjątkową skałę.
Ale musi być czysta i błyszcząca.
Już. Może znajdziemy kolejną skamielinę?
Skamielinę dinozaura.
Wow, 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 wow.